Na szybkęsa, kochani, kolejny klient, kolejna pompa ciepła, tak, może jakieś mikrozwierzenia uda się zrobić. Dzisiaj odpowiemy sobie kolejny raz na pytanie, czy warto instalować teraz pompę ciepła. Odpowiemy sobie przez coroczny przegląd, zobaczymy, jakie są zużycia prądu, jakie jest produkcja, jaki jest COP. Mamy tutaj układ z dwoma obiegami, dobrze mówię? Podłogówka i grzejniki. Mamy tutaj standardowy zbiornik 300-litrowy emaliowany. Jednostka, która tutaj jest, pompy ciepła, to jest T-CAP 12 kW w splicie. Chałupa ile metrów?
200 grzeje do temperatury 22 stopni i 60 do temperatury 18 w zimie.
O, odpowiada bez wyzwania, nawet <laughs> ile stopni i tak dalej. I jeżeli chodzi o grzejniki, jaka tutaj była najwyższa temperatura puszczana w mrozie? Tyle, ile jest ustawione, tak? Bez modulacji, bo to jest ten klient, to jest ten typ klienta, który ma coś ustawione i generalnie tego nie zmienia i wszystko jest gitara.
Tyle, ile jest ustawione dokładnie, bez żadnej modulacji. Dokładnie. Proszę.
Budynek mniej więcej wiecie, jaki tutaj jest. Jest to budynek modernizowany, 10 cm styropianu, 30 cm izolacji na dachu. Jeżeli chodzi o fundament, chyba są ocieplone, ale podłoga nie kojarzę, czy była ocieplona, czy nie była ocieplona, ale nieważne. Przyjmijcie, że jest nieocieplona. Pompa ciepła, która tutaj jest włożona, cały czas chodzi w trybie cichym na dwójce. Klient ją w tym roku nie wyłączał też z tego trybu cichego. Generalnie jaki skutek to przyniosło? Skutek taki, że mamy więcej i to tak znacznie więcej godzin pracy w stosunku do ilości włączeń. Z tym, że w tym roku jakoś tak się złożyło, że pompa ciepła załączyła grzałkę na 15 godzin, co w T-CAPie jest trudne, ale to już Wam tłumaczyłem wiele razy, więc nie będę powtarzać. Więc teraz pytanie, bo rozumiem, że jest fotowoltaika, tak?
Tak jest.
Jest fotowoltaika, czyli kolejny klient z fotowoltaiką. Poprzedni był klient, który miał w off-gridzie. Pozdrawiamy. A teraz mamy fotowoltaikę i pewnie na starych zasadach.
Tak jest.
Czy to się spina, czy się nie spina i czy osoby wahające się jeszcze, mające instalację fotowoltaiki na starych zasadach, co mają wybrać? Gaz, pompę?
Pompę, zdecydowanie pompę.
Dlaczego?
Tak szczerze mówiąc, za cały rok poprzedni zapłaciłem 2,5 tysiąca złotych dopłaty miałem za prąd, ciepłą wodę plus centralne ogrzewanie.
Jak to się właśnie zamyka? Więc kochani, ja Was nie namawiam, ale wiecie, do kogo dzwonić. 0708 80990, zadzwoń teraz do Karola. Link do naszej strony macie w opisie, tam komplet informacji i tyle. A teraz przechodzimy do creme de la creme. Więc lecimy sobie do sterownika. Idziemy w sprawdzanie systemu i popatrzcie, jakie tutaj mamy błędy, byki i inne babole. Nie za bardzo przyglądałem się, ale to przyglądniemy się razem, jak mamy, jeżeli chodzi odnośnie wytwarzania energii i tak dalej, czy pompa nie wyrzuca tutaj jakichś krzaków. I mamy tu jeszcze podlicznik, tak?
Tak jest, mamy.
Dodatkowy. No i świetnie. Więc lecimy po kolei. Historia błędów. Mamy jakiś błąd, który był kiedy? W 2022 Roku, a pompa była zainstalowana w 2021, jak mówi ten piękny napis tutaj na naczyniu przeponowym. Sprężarka. I tutaj mamy ciekawość, ciekawy przypadek, czyli ilość włączeń 8500 do 12 000, czyli mamy praktycznie stosunek 2 do 3, jeżeli chodzi odnośnie przepracowanych godzin pracy w stosunku do ilości włączeń. Ciach. Jeżeli chodzi o grzałkę, to co Wam powiedziałem, czyli na cele CO 15 godzin użycia grzałki. Myślę, jeżeli ten tryb cichy nie byłby włączony w zimie, bo pewnie to było jak trzymało przez tydzień czasu zima prawdziwa była, no to pompa nie dawała rady, wsparła się grzałkami, bo ograniczał ją tryb cichy, żeby weszła na wyższe obroty. Więc w tym przypadku trzeba było się przełączyć, ale jak widzicie, spoko, że wygładziło nam to, że tak powiem, pracę i wydłużyło cykle pracy. Myślę, że to jest na plus, a jak na plus, to za chwilę zobaczycie. Jak wejdziemy sobie w monitor pobór energii historycznie, ciach, produkcja energii, jeden rok, lecimy tutaj całkowicie na grzanie. I teraz pytanie, kiedy był zaczęty sezon grzewczy? Czy w październiku, czy we wrześniu, czy kiedy? Dobre pytanie.
Dobre pytanie.
Po liczniku i widzę, że nie ma tutaj jakichś mega rozrzutów, że w październiku dopiero była załączona pompa i była wyłączona w marcu, coś było grzane jeszcze w maju.
Mogło tak być.
Mogło być. Tutaj macie zużycie 4406 kWh, a podlicznik pokazał jaką wartość? Wiadomo to jest ile to było rocznie teraz? Czy to jest super magiczne wyliczenie?
Mam tutaj. Tak.
Popatrzcie, tutaj macie magiczne wyliczenie, jak to wygląda w przypadku poszczególnych lat zużyć przez pompę ciepła. Rozbieżności duże, tak? 2021, dlatego że była zainstalowana, czyli rozumiem, że to jest liczone od OK, czyli od lipca do grudnia i tyle, czyli rok kalendarzowy, a nie sezony grzewcze.
W czerwcu. Pół roku mniej więcej.
O!
Dokładnie.
Widzicie, kochani, tak to można. Lecimy sobie dalej, jeżeli chodzi odnośnie pobór energii przez na cele grzania ciepłej wody użytkowej, wygląda tak. Szybko przelecimy sobie przez produkcję, bo to Was tak interesuje jak zeszłoroczny śnieg. Całkowicie na grzaniu, na chłodzeniu i ciepła woda. I jeżeli chodzi odnośnie copów, wygląda to spoko nawet tutaj. Lecimy sobie całkowicie. Mamy COP 3,8. A dlaczego, to za chwilę zobaczycie.
Bo w grzaniu mamy COP 4,0 jak najbardziej przyzwoicie, jeżeli chodzi o chłodzenie 0, jeżeli chodzi o grzanie wody 3,2 i to nam tutaj zaniża te parametry. Teraz jeszcze dywagacje będą odnośnie tego, dlaczego tak jest, bo klient w sumie stosunkowo niską temperaturę trzyma tutaj na ciepłą wodę użytkową. Być może zobaczymy, czy nie ma na przykład ustawionej histerezy na grzanie wody 3 stopnie. Wtedy często nam będzie się załączała pompa i będzie, tylko odbiłoby się w sumie to na ilości załączeń. Ale zobaczymy, zdiagnozujemy. Jeszcze to, co zazwyczaj pokazuję Wam w filmach, czyli lecimy sobie na dół do ustawień instalatora i pokażę Wam, jak to wygląda krzywa grzewcza. I krzywa grzewcza wygląda tak: 48 przy minus 15, 25 przy plus 15. Dobra, mamy dwa obiegi, tak? Czyli mamy grzejniki i mamy podłogówkę. To jak jest zrobiona podłogówka? Na osobnej pompce i osobnym mieszaczu, tak?
Dokładnie.
Ok, czyli dlatego nie mamy tutaj tego też w maszynowni. Kochani, tak to mniej więcej wygląda. Teraz jeszcze trzeba się zmurzyć nad tym, dlaczego tak jest z ciepłą wodą, czyli przeklikamy sobie menu i tyle. Mam nadzieję, że... O, patrzcie, jak szybko się wyrobiłem. 7 minut, nie gadałem do Was 14 jak zwykle. Mam nadzieję, że film przyczynił się jakoś dla tych, którzy właśnie zastanawiają się nad pompą ciepła. Jeżeli szukacie innych filmów porównawczych albo porównawczych, filmów określających, jakie może być zużycie w poszczególnych latach, to dużo tych filmów pojawiło się już, już jest i będzie wkrótce jeszcze więcej na kanale, więc wbijajcie, subskrybujcie, łapkujcie, docencie pracę tego Karola, który jest taki zmęczony, bo pamiętajcie, szef to jest szef i do zobaczenia w następnych filmach.